Liga Karnych. Ta, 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 ta. No witaj w trzecim sezonie Ligi Karnych, a dzisiaj będzie grać Igor, taki bambiczek, Adam Drozdowski, bramer z pierwszego sezonu i Franek Kukawa już trzeci raz w tym sezonie, ponieważ poprzegrywał wszystkie i kamerzysta tymczasowy, czyli Kuba.
Ale jak chcę sobie Karmera. Jak chcę powiedzieć, że jestem dokładnie przygotowany, ponieważ...
Kamera!
Dobra, tylko buty, bo ja szybko... Jestem niedokładnie ubrany, ponieważ...
Cicho jeszcze! O, jest!
Pierwsze 10 karnych, Franek też.
Dobra, zobaczymy, co pierwszy powie. Ale zawalił gola.
Jest gol!
Nie zatrzymuj, po co?
Wiem.
Dobra, zobaczymy, czy trafi więcej niż 8.
O, ty będziemy komentatorami, ja i Drozda, my jesteśmy komentatorami, pozdrawiamy.
Dobra.
Niedokładnie się ubrałem, ponieważ...
Cicho siedź!
Stawiam 6
A nie!
No,
strzelonych.
Co za szmata.
dwa.
Już chciałem iść w to, ale zobaczyłem, że nie.
Nie, 7 strzelonych będzie.
Bla, bla, bla.
Dobra, cicho, niech oni strzelają.
Ja jeszcze dwa.
Na razie
Ale nie wiem.
Dun, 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 dun.
Jak ja broniłem, to startowali...
Ja jeszcze są buty.
O, dobra, teraz lepiej.
Teraz trochę.
No. Dobra. Oj, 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 coś tutaj.
Jak ja już jestem na bramce, to zawodnicy więcej goli strzelają.
3 na 3!
To albo świadczy o tym, że albo bramkarz jest słabszy, albo napastnicy lepiej strzelają.
Ej, zostaw moje klapki! Zostaw moje klapki! Dobra. Strzela, strzela, strzela.
Chyba jeszcze do zrozumienia, ale
Jest, gol! Ej, gdzie jest mój klapek, Igor?
Franek jakoś dobrze strzela. Znaczy raz to powinienem obronić, ale tak te trzy to dobrze.
Na sterydach!
Znaczy strzela.
<laughs> Uuu, ale to jak gwiazdy.
Nie no, ale...
4 na 4 na razie.
U mnie trafił tylko 5!
5 na 5!
Marceli, u mnie w 10 strzałów strzelił tylko 5, a u ciebie w 5 strzelił 5.
Sorry, mój klapek, Igor, weź go!
Marcel dzisiaj bez formy.
Igor, weź mojego klapka.
To nie wiem, albo Marceli nie umie bronić karnych. Nie, jak jest tego przyczyna?
No, strzelaj, strzelaj! Ten biegnie z klapkiem.
Jak ty szmata?
Ja!
Bramkarz to jest największy szmaciur.
Bramer, bramer, bramer!
Bramkarz to jest taki szmaciur.
6 na 6.
Przebijam rekord. Kubek przebije rekord Wiśni, dajesz mi 2 złote.
Ja? Nie, ja nic nie daję.
Albo Marceli. Marceli, za pobicie rekordu dajesz mi 2 złote.
Dobra, ten co przebije rekord jeszcze dostaje 2 złote.
A ile on ma?
6 na 6 strzałów.
Ale nie, Wiśnia.
8 strzałów strzelonych.
A i dzisiaj każdy 10 na 10, co się dzieje?
No ale Marceli takie gówno broni. Marcelek, albo będziesz bronił, albo nie wiem.
No dobra, to i się kłóci.
No, 6-7.
Dobra, kurwa, teraz szybko strzał.
A, nie klij.
Coś udało się chociaż
Dobra, ty Żydzie.
E.
Teraz.
Jest ciekawa ich reakcja, jak oni...
7 na 8 na razie szczerze.
No nie do obrony.
Dobra, dobra, przebij.
Ale Franek, ty dobrze strzelasz dzisiaj jakoś mega.
Wczoraj też dobrze, wczoraj.
Ej, Igor, odsuń się. Niestety.
Tylko ten klub, tylko ten klub, proszę, zbliżenie na ten klub dać.
No, odsuń się. Wiem, że Kasprowy the best.
Ja! Nie! Wymiana bramkarza! Wymiana bramkarza!
Dajesz. Rekord Wiśni pokonany już.
Nie, jeszcze nie, może być wyrównany, ale
Ej, to jest faworyzacja!
Dobra, chodź tu, mini, trzeba rekord Wiśni przebić.
Ja przepraszam was.
Ja przepraszam.
<laughs>
Nie! Co on robi? Co robi bramkarz?
Bramkarz!
Pawiśnia, pawiśnia, pawiśnia.
Wypadł!
Dobra, 9 na 10, 9 na 10.
Co to odwala?
To w drugiej rundzie.
Oj, oj.
Bramkarz to jest skandal.
Skandal.
Dobra, ale Igor nie może.
Każdy w komentarzu pisze: bramkarz Słabiak, bramkarz Słabiak, Marceli Słabiak.
Nie, Drozdo, Drozdo, Drozdo teraz.
Dobra, odsuń się.
Ja byłem czwarty, od razu mówię.
Kuba jest ostatni, bo nagrywa.
Jest czwarty.
Dobra.
Ile 10 na 10? 10 na 10 było? 10 na 10. Nie. 9 na 10.
Ale jak mi coś obronisz, to to jest stricte faworyzacja.
Pewnie tak.
Ma pewnie ten przestrzeli.
No, jak ty pewnie powie, nie tak.
Strzelaj! Nie gadaj! Aj, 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 aj. Myślałem, że go rozproszę pierdem.
Mój cel więcej od Kuby Pucha.
A ile on miał?
3.
<laughs>
A nie 4?
Godzina? Co? Jeszcze godzina.
Chyba w następnym sezonie.
Ja mogę bronić na tym sezonie.
Dobra, ja chcę być trzeci, dobra?
Ja będę czwarty.
Dobra.
To ja będę filmował, jak ty będziesz strzelał.
No, no, no.
Dobra, jak trafię 10, to jestem w finale.
No tak. Ja jestem chyba pewny się pewna ma rację. Leci. Trzeci kan. To ten jak wali.
3 na 3. Podaj, Marcel.
Bramka strzela.
A to jest bramer, dobra, co to bramer?
Ale weź się ustaw na środku bramki.
Ej, Franek, co ty gadasz, jak to Krzyż Szwed taki wpuścił, który by Stasiu obronił.
Stasiu.
A co to jest bramer?
4 na 4.
Więcej od Kuby Pucha.
No obroń mu jednego, żeby nie był pewny finału.
4 na 4. Ja nie jestem pewny, ja bo jestem pewny, że ja nie przejdę.
Gościu, ty to jest właśnie najgorszy.
No dawaj! Kamerę tutaj. Jest!
Ale szmata!
<laughs> Idziemy po piłkę. Bramer, co to było? <laughs> Bramer leży.
Bo ci kręcę przez wiatr.
Ja
Marcelinek.
Ja już strzelałem trzy karne. Ja się lubię walę. Ale nie.
Dajcie mu.
Nie, nie jest jakaś lekka. Co?
Nie no, ale Marcelek!
Dobra, strzelaj!
Taki słaby.
Jest teraz, który teraz jest?
Strzelił tyle samo, co Marcelek mi.
Marcel, obroń jednego chociaż.
Dobry?
Strzelił już więcej niż każdy w etacie.
Dobry?
No ale to wy jakoś dobrze walicie.
A, no.
No ja muszę bronić taki Marianowi. No tak.
Marian jeszcze się już strzelał.
Ale to broniłem.
A Drozd wszystko broni.
6 na 7.
To jeszcze jedną mu obroń.
Chyba. 6 na 7 czy ile?
Jeszcze jedną i on odpada.
6 na 7?
No.
Ej, jedną mu.
Nie, mam to. 7 na 8. Mam 7 na 8.
Niech będzie.
Dwa teraz muszę trafić.
Obroń, obroń jedną, obroń jedną. I obroni jeszcze te dwa.
Walimy!
Szczuba.
Dawaj.
Ale ty nie wiesz, gdzie to poleci. On nawet nie wie, gdzie to poleci.
Gol! Ej!
Na 9.
Piłka.
8 na 9. I ostatni karton.
Jednak nie było szuba.
Ja idę już do kameramena przejąć pałeczkę od niego.
Żyd, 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 Żyd.
Dobra, no to ty już przejmuj. Masz. Czekaj, czekaj, uwaga.
Ale gol!
9 na 10, tak?
9 na 10.
Tyle samo, ile tutaj zawodnik Franciszek.
Pobity wiśnia.
Shut up.
Masz coś do powiedzenia, Adamie?
Ja?
Tak.
Bez git.
Dobra.
Marcel jest słaby.
Marcel już wisi mi 2 złote i jemu 2 złote.
Właśnie.
Ja.
1-0 na razie.
Ja myślę, że Kuba jeden przekopie.
No, Kuba tak mocno strzeli, że za ten.
Wiem, że ty jeszcze mniej.
No ja nie jestem dobry.
Sam się zdziwiłem, że ty tyle strzeliłeś i ja.
Kuba przekopie. Przekopie.
Odcieka się.
Ej, dwa razy to samo na razie.
Daję na siłę same.
A to ty na siłę broń.
Nie da się na siłę.
Jak będzie dogrywka 4 osoby, czyli że na 20 karnych na razie obroniłeś 2.
Jest!
Dobra, piłkę idę.
Ej, wiecie, że jak on nie trafi dwóch, no to odpada już?
Marceli, jaka jest twoja reakcja na to, że była poprzeczka?
Ej, no właśnie! Jak nie trafisz jeszcze?
Jednego to odpada.
Uuu, Kubi!
Teraz strzelanie. Marcel, obroń to.
Na razie 3 na 4. 3 na 4. Nie ma! Nie ma! Co ty sądzicie? Oj!
Oj!
Co o tym sądzisz, Franku, że Kuba odpadł?
No, moim zdaniem nie pomodlił się przed odcinkiem.
Uuu, zdecydowanie.
Kuba, nie pomodliłeś się przed strzałem.
A co sądzisz o tym, że Kuba już odpadł?
Dobra.
No powinien...
Co sądzisz o tym, że obydwóch strzałów nie obroniłeś, tylko poprzeczka była?
Bramkarz jest taki dobry.
O ej, Kuba!
Ty, farta mieć i tyle, kundel.
Ta piłka jest lekka.
No, kundel na brameczkę. Na razie 4 na 6.
Ale powiem tak, przeciwnika w finale.
4 na 6 na razie.
Ja też cię witam. Oby ten pan też czegoś nie.
Ale może się trochę cofnę.
Kuba jeszcze nie wszedł do drugiej rundy, mając rekord mistrza.
To po prostu Marcel jest taki słaby.
Bo się przewrócił z wrażenia, że to
U mnie osoba co najwięcej goli strzeliła.
Nie ma!
U mnie osoba co najwięcej goli strzeliła to było 5.
5 na 8 na razie. 5 na 8. Co sądzisz o tym, że Kuba tak słabo strzela?
Nie, jak ja broniłem. A to bardziej, że Marcel słabo broni. Marcelek ma słabo broni. Nie no, żarcik, każdemu się może zdarzyć.
No dokładnie, dobra.
Tak, tak, tak!
5 na 8 na razie.
Zobaczyć Adaś Tuska, który rozbiera rowery.
O.
O, i tak wpadło, i tak wpadło.
Oj, przepraszam widownię, że przeklinam, ja nie przeklinam.
No właśnie.
Ej, drodzy, jedziemy potem teczkę rachowanego. Nie, bo ty to szkodzi.
<laughs> Dobra.
Reszki idą w dół.
Reszki, no tak, dokładnie, jak to widzisz. Dobra, na razie 7 na 9. 6 na 9.
Ej, widzicie? Tam jest banda casting z Barcelony.
7 na 10. Wynik Kuby to 7 na 10. Koniec. Koniec.
No daj jeszcze strzelić sobie.
Nie ma teraz ja. Daj.
Ja 6, 6.
Przejmuj, kameraman, przejmuj pałeczkę.
Casting cały zrobić to ma pewne odpadnięcie. Jak się czuję?
Nie ma ty. <laughs> Poleciał do spanka. No weź tą pałeczkę dalej, weź to.
Dobra.
Weź ten statyw, ty.
Kuba,
Masz. Muszę strzelić przynajmniej 9. Najlepiej będzie 10.
i co? Już się Kręci, on się tak boi, jak
Ej, Marcel, ja wyglądam co ma. Dobra, to ja od razu, jak wygram to...
Pierwszy! Dobra, ja sobie usiądę. Oj! Oj! O.
Trochę wiatr jest, więc to
A ja coś się będzie miał farta w karnym. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma! Nie ma, linia, linia!
Weszło według mnie! Według mnie weszło!
Linia, to zrobimy VAR, ale na
VAR! VAR!
No.
Weszło, ale weszło! Marceli był w bramce, ale to wyszło z bramki.
Ale potem VAR, potem VAR.
Pamiętaj, która minuta to jest?
Nie, 12.
Marceli był w bramce, to wyszło z bramki według mnie.
Dobra, Kuba, zatrzymaj film, zrobimy nowy, żeby potem było łatwiej zwarować.
Jest gol!
Jest gol, jest gol. <laughs> 300, 300 to jest 350!
No co to jest?
Ładne to było.
To jest 350.
Chwila, jak za
3 na 3.
Dobra.
Ej, możesz zaprezentować komu moje skille.
No pokaż twojego skilla.
Dobra, dawaj! Dostałem porady!
Możesz ja się wydarł.
Bo mi i Kubie Kukiele wczoraj jakiś szul na hamakach dawał porady życiowe. Kurwa, ktoś cię wkurwia albo kurwa nęka, kurwa, idziesz do dyrektora, kurwa, kurwa, mówisz mu, że kurwa kamery sprawdzasz.
Yeah!
Marcel, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Marcel, jeszcze jeden.
Ej, bo to się nie nagrało!
Ja pierdzielę.
No to już nie liczy się, jak się nie
Żartuję, nagrało się!
Jak nie czujesz?
Ale trochę ja strzelam do końca. Na razie 4 na 5.
Nie, nie, nie. Marcel, na poważnie, Marcel, na poważnie!
Marceli!
No ty cwelu żydowski! I Marian pamięta. O, Adaś.
No, a Dasinka.
Jedzie!
4 na 5.
A ja będzie powtórka?
Jestem w finale!
Jestem w finale!
Nie dokończamy tego, nie! On odpada! A my widzimy się w następnym odcinku, gdzie będzie po prostu finał.
Elo! Uwaga, chwila, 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 chwila!
No, no co?
Dobra, że Franek Trzeci raz startuje.
Adaś dołączył. Od nowa, ja dołączę.